Cześć! Dzisiaj będzie o uchwycie na bity produkcji Wiha MagicFlip Force, czyli magnetyczny z magnesem pierścieniowym. Gdy wkręcamy wkręty do drewna, przykładowo takie na przykład jak tutaj, które mam, często pojawiają się problemy z optymalnym prowadzeniem wynikające z ich długości. Uchwyt na bity, który teraz prezentuję, posiada mocny magnes pierścieniowy, neodymowy, który jest w stanie utrzymać ciężkie wkręty i umożliwia pracę za pomocą jednej ręki. Gdy kupowałem to narzędzie, moje oczekiwania były zupełnie inne. Myślałem, że to będzie maksimum, co będzie w stanie utrzymać ten magnes. Jak zobaczyłem, jakie jest to mocne, to sobie tylko tak pomyślałem, ile tak naprawdę jest to w stanie udźwignąć. Nie mam takich bardzo ciężkich wkrętów, więc wziąłem coś, co mam pod ręką. Tu mam napój zero trzydzieści trzy litra. Zobacz, co się dzieje, gdy próbuję to podnieść. Unosi bez problemu. To będzie jakieś, na przykład tutaj mam dwieście dziewięćdziesiąt gram netto. Kto by pomyślał, że ten magnes potrafi być takim diabłem. Żeby tego używać, oczywiście potrzebujemy najlepiej jakieś wkrętarki. Montujemy ten nasz uchwyt. Następnie bierzemy sobie bita, wsuwamy go, naciągamy ten pierścień i w tym momencie możemy już przyłożyć nasz wkręt. Przez to, że ten magnes jest taki mocny, no jest naprawdę bardzo ciężko sprawić, żeby nam ten wkręt wyskoczył. Teraz ciekawostka. Gdy wkręt znajdzie się w jednej płaszczyźnie z powierzchnią materiału, tuleja uruchamiająca automatycznie powraca i odsłania widok łba wkręta. W razie potrzeby wkręcimy wkręt mocniej w materiał. Aby dezaktywować magnes pierścieniowy, tak jak teraz to tutaj jest, spróbuję to dezaktywować, odsuwamy tuleję uruchamiającą i automatycznie wkręt odpada. Jeżeli chodzi o wkręty, to wcale nie musimy korzystać na przykład z takich jak tutaj. Równie dobrze możemy użyć tego typu.
Gdy wkręcamy tego typu wkręty, warto pamiętać o tym, aby nie trzymać je w ten sposób, jak ja teraz to tutaj prezentuję, no bo wiadomo, że tutaj ta, ten gwint jest ostry, można się pokaleczyć. Warto jest zaciągnąć sobie tą tulejkę, nałożyć wkręt do magnesu i następnie, jeżeli chcemy się wspomóc podczas um, wkręcania tego wkrętu, zawsze możemy tutaj chycić tą tulejkę. Ona jest, pozostaje w bezładzie. Także jest to również ciekawostka, jeżeli chodzi o to narzędzie. Narzędzie to jest odpowiednie do bitów zgodnych z normą D I N trzydzieści jeden dwadzieścia sześć, I S O jedenaście siedemdziesiąt trzy, forma C sześć kropka trzy. Jeżeli chodzi o napęd, to tutaj jest to jedna czwarta cala, czyli jak wcześniej. Dokładnie to samo co w przypadku tego bita, który montujemy w tym miejscu. Dostajemy produkt w takiej specjalnej kasetce z tworzywa sztucznego. Ona jest wielokrotnego użytku i zabezpiecza nam narzędzie przed pyłem. Oczywiście możemy tu w tej kasetce umieścić jeszcze również jakieś inne uchwyty, które posiadamy. Ja zapłaciłem za ten produkt z wysyłką siedemdziesiąt złotych. Kupowałem w Amazonie. Całkiem możliwe, że można gdzie indziej kupić taniej. Jeżeli chodzi o kraj produkcji, to niestety tutaj nie ma takiej informacji. Także podejrzewam, że to będzie Chiny. W tym odcinku będzie to już wszystko. Bardzo dziękuję Ci za uwagę. Niebawem porównam również ten uchwyt z jakimś innym, na przykład produkcji Wera. Tymczasem dziękuję Ci. Cześć.